Cześć, jestem Marlena i w dzisiejszym odcinku ranking urządzeń do włosów, a dokładniej suszarko lokówek. Jest to coś, co lubię, czyli dwa w jednym. Mamy suszarkę, która poradzi sobie z mokrymi włosami i dodatkowo końcówkę lub zestaw końcówek do stylizacji. Sama jestem posiadaczką jednego urządzenia, które pojawi się w dzisiejszym rankingu i jestem z niego bardzo zadowolona. Ułatwiło mi to sprawę, jeśli chcę mieć lekko uniesione i podkręcone włosy, bo łatwiej jest operować na jednym urządzeniu. Trwałość naszej stylizacji zależy również od tego, jakie włosy mamy, czy wysoko, czy niskoporowate. Moje włosy raczej są niskoporowate i raczej dążą do tego, by być proste i oklapnięte, niż do tego, by być uniesione i podkręcone. Dlatego myślę, że w moim przypadku inwestowanie w bardzo drogi sprzęt nie zmieni wiele. Raczej powinnam pomyśleć o doborze odpowiednich kosmetyków, jak pianka, lakier. To oczywiście do zastanowienia dla każdego, ale myślę, że warto wziąć to pod uwagę, bo efekt skrętu na tego typu urządzeniach może nie musi być delikatny lub krótkotrwały, bo pracujemy na ciepłym powietrzu. Na rynku jest mnóstwo tego typu urządzeń już od 69 zł i po takie, które zbliżają się już do 3000 zł. Dlatego podczas przeglądu zwracam uwagę na komentarze, zwłaszcza te negatywne, i były takie sytuacje, że była bardzo wysoka moc, ale co z tego, jak jakość wykonania była tak kiepska, że końcówki nie trzymały się i nie dało się na tym pracować. Jeśli lubicie takie filmy i jesteście ciekawi recenzji, testów, rankingów sprzętu AGD i RTV, to zachęcam do subskrypcji. Może akurat będą urządzenia, których potrzebujecie i których jesteście ciekawi działania. Czas na konkrety. Pokażę 5 urządzeń, które mnie zainteresowały i myślę, że sama chętnie bym przetestowała. Omówimy parametry takie jak moc, regulacja temperatury, nawiewu, jonizację, ilość końcówek i to, co widzimy. Wygląd, ergonomię i oczywiście cenę. Kryteria, jakie przyjęłam, zależało mi jak na najwyższej mocy, bo w teorii im wyższa moc, tym mocniejsza siła nawiewu i krótszy czas pracy z włosami. Jonizacja. Urządzenia, które tej funkcji nie miały, od razu odrzucałam. Nikt nie chce mieć naelektryzowanych włosów i efektu puszenia. Regulacja temperatury i nawiewu, na to też zwracałam uwagę i na ilość końcówek do stylizacji. Mam nadzieję, że ten film będzie pomocny w wyborze odpowiedniej suszarko-lokówki, bo naprawdę mamy w czym wybierać. Na miejscu piątym znalazła się suszarko-lokówka firmy Dyson Airwrap. Dlaczego zajęła ostatnie miejsce? Bo kosztuje około 2,5 tysiąca złotych, co znacznie odbiega od następnych i jest to w sumie najdroższa suszarko-lokówka Nic droższego nie znalazłam. A dlaczego znalazła się w tym rankingu? Bo naprawdę jestem ciekawa efektów działania i wykonania i zastanawia mnie, skąd ta cena. Parametry przedstawiają się następująco. Moc to aż 1300 W. I faktycznie, jak popatrzymy na rynek suszarko-lokówek, jest to jedna z wyższych wartości, którą możemy dostać. Posiada jonizację, czyli powinna redukować elektryzowanie się włosów. Posiada trzy kluczowe przyciski. Jeden do regulacji temperatur, drugi to przycisk zimnego powietrza i kontrolę strumienia powietrza. I w tym jednym urządzeniu dostajemy 6 końcówek w pudełku. Końcówkę do wstępnego suszenia i wykończenia fryzury, długa końcówka cylindryczna do loków 30 mm, długa końcówka cylindryczna do fal 40 mm, szczotka do modelowania i wygładzania włosów cienkich, szczotka do modelowania i wygładzania włosów gęstych, okrągła szczotka nadająca objętość. Jeśli chodzi o wygląd, tutaj muszę oddać, że jest to moim zdaniem najładniejsza suszarko-lokówka. Design, kolorystyka jest bardzo przemyślana, spójna. Na pewno na zdjęciach i filmach prezentuje się ten produkt jako premium i wysokiej jakości i mamy ją w różnych wariantach kolorystycznych. Z dodatkowych funkcji bajerów producent chwali się efektem koandy, który ma za zadanie przyciągać włosy samoistnie, nawijać je wokół końcówki w obu kierunkach i też ukrywać do 58% puszących się kosmyków. Na pewno urządzenie ciekawe i godne uwagi, bardzo dużo plusów jak moc, ilość końcówek, wygląd, ale bardzo duży minus za cenę. Zwłaszcza, że mamy suszarki innych firm do 1000 zł, długo, długo nic i wskakuje nam ta. Miejsce kolejne, czyli czwarte i mamy suszarkę lokówkę firmy Shark Flex Style. Na YouTubie jest sporo filmów, w których dziewczyny porównują tą suszarkę lokówkę właśnie z Dysonem. Jak przyjrzymy się końcówkom do loków fal, są do siebie podobne, do tych z wcześniejszego miejsca. Przypuszczam, kto kim się inspirował, ale konkretnie. Ta suszarka lokówka ma moc aż 1400 W i to jest najmocniejsze urządzenie tego typu, jakie udało mi się znaleźć. Oczywiście mamy jonizację, 3 poziomy temperatury i 3 poziomy regulacji nawiewu. Mamy też ją w innej kolorystyce dostępną. W tym przypadku producent chwali się efektem Coanda. I jest to rozwiązanie, które wykorzystuje siłę powietrza do owijania włosów wokół cylindra lokówki. Brzmi znajomo. Dostajemy w opakowaniu 5 końcówek, 2 do loków, owalną szczotkę, dyfuzor do kręconych włosów i szczotkę do prostowania. Za tą suszarkę lokówkę zapłacimy około 1300 zł. Dalej nie jest to mało, ale mamy dużą moc, ładny design, wiele końcówek. Urządzenia z miejsca 5 i 4 są bardzo ciekawe, widać, że dopracowane, ale są też bardzo drogie. Schodzimy trochę na ziemię, za kolejne urządzenie zapłacimy około 200 zł i jest to suszarka lokówka od Babyliss Air Style. I właśnie jej jestem posiadaczką i jeśli jesteście ciekawi recenzji i jak działa, to zapraszam do filmu o tej suszarko-lokówce. Konkrety. Moc 1000 W. Oczywiście mamy jonizację, zimny nawiew, 2 poziomy temperatury i 4 końcówki. Do wygładzania i suszenia włosów, zwiększającą objętość 50 mm, stożkową nasadkę do loków i końcówkę do suszenia. Myślę, że jest to fajna propozycja. W bardzo niskiej cenie dostajemy urządzenie, które jest w stanie zrobić fajny efekt na włosach. Ja osobiście jestem zadowolona. Co prawda codziennie jej nie używam, bo nie mam takiej potrzeby, ale jak muszę wysuszyć i wygładzić włosy, to sprawdza się idealnie. Moja siostra też ją posiada i ona ma akurat grube i gęste włosy, raczej z wysoką porowatością i też jest z niej zadowolona. Wskakujemy na miejsce drugie. Na tyle zaciekawiła mnie suszarka lokówka od Rowenta Premium Care, że musiała się na tym miejscu znaleźć. Za tylko 220 zł dostajemy moc aż 1200 W. Funkcję jonizacji, nawiew zimnego powietrza dla utrwalenia fryzury, dwa poziomy regulacji temperatury i 5 akcesoriów do stylizacji. Posiada obrotową szczotkę o średnicy 38 mm z turmalinową powłoką ceramiczną Cashmere Keratin, szczotkę prostującą, ceramiczną szczotkę, akcesorium do podnoszenia włosów, głowicę grzebienia. Kolejne urządzenie, za które mało płacimy, a dostajemy bardzo wysoką moc i sporo akcesoriów do stylizacji. Pierwsze miejsce w tym rankingu zajmuje Philips Seria 7000. Być może zaciekawiło mnie w niej to, że jako jedyna jest suszarką lokówką obrotową o mocy 1000 W. Posiada jonizację, ceramiczno-turmalinową powłokę, która równomiernie powinna rozprowadzać ciepło, opcję ustawienia Care Plus, którego zadaniem jest chronienie włosów przed przegrzaniem i 3 stopnie regulacji temperatury. W pudełku znajdziemy dwie termoszczotki 38 mm i 30 mm, szczotkę 30 mm z wysuwanymi ząbkami, 3 nasadki ochronne i termoszczotkę 50 mm. Koszt tej suszarko-lokówki to około 380 zł. Moim zdaniem na filmach i zdjęciach prezentuje się super, ma fajne parametry i przyzwoitą cenę oraz wyróżnia się tym, że jest obrotowa i posiada aż 4 akcesoria. Po zestawieniu ich wszystkich w tabeli widzimy, że moc najwyższa jest w suszarko-lokówce Shark, a najsłabsza u Philips i Babyliss, ale za to najmniej za nią zapłacimy. Najwięcej będzie kosztować Dyson, który broni się największą ilością końcówek i dodatkowo efektem koandy, który podobny uzyskamy u Shark. Atutem Philips może być to, że jest obrotowa i wyróżnia się na tle tych czterech i jako jedyna ma ochronę przed przegrzaniem włosów. To jest tylko 5 najciekawszych według mnie propozycji, jakie znajdziemy na rynku, a mamy w czym wybierać. Ogólne działanie jest podobne, ale ważne jest, żeby poza tymi suchymi danymi technicznymi, wyglądem sprawdzić je na żywo, ich wykonanie i poczytać opinie, bo to co na papierze może być różne w rzeczywistości. Te modele, które przedstawiłam, to sama jestem ciekawa wykonania, działania, pracy z nimi i chętnie bym je przetestowała i sprawdziła różnicę pomiędzy tymi tanimi, za które już nam dają efekty, a tymi drogimi, za które zapłacimy już 1000 i więcej złotych. Jeśli jakiś model Was zainteresował, to w opisie znajdziecie linki do nich. W tym odcinku to wszystko. Jeśli dotarliście do końca, to będzie mi bardzo miło za łapkę w górę i subskrypcję. Do zobaczenia. Cześć!